Dzień dobry, z tej strony pan Piotr. Dzień dobry, jestem pan Piotr, to jest pan Piotr, witam w pan Piotr, witamy w Złotych Tarasach. Jesteśmy pod Żabką, wszystko jest możliwe. Moi drodzy, yy, aktor głosowy, głos Polski Kingera, tak jest. Jestem również Kurtem z Kroniki Myrtany. Kanał na YouTubie prawie siedemdziesiąt tysięcy subskrybentów. Na TikToku troszkę więcej. Nie pamiętam ile dokładnie. Moi drodzy, jestem na Złotych Tarasach, zjadłem sobie w K F C. Moi drodzy, Piotr Nowicki, jedyny w swoim rodzaju. Dzisiaj spotkałem swoich fanów, zjadłem z nimi w K F C. To się właśnie wydarzyło. Dziękuję bardzo, że oni są tutaj. Wam nie dziękuję, chyba że przyjdziecie tutaj i zrobicie sobie ze mną piątkę, fotkę. Oczywiście autografy rozdaję pięćset złotych za sztukę. Cześć! I czołem! Dobrze, nie wiem jak to zakończyć.